W ostatnich dniach sporo pojawiło się spekulacji w mediach na temat, w jakim składzie nasza drużyna będzie grała w tym spotkaniu. Sporo spekulacji na temat, kto powinien być powołany, kto nie powinien być powołany. Chcę tu powiedzieć z tego miejsca jasno i otwarcie, że przy powołaniach i przy ustalaniu składu kierujemy się wewnętrznym przekonaniem, żadną sympatią czy antypatią, żadnymi sugestiami i również tym razem będziemy się kierowali takim wewnętrznym przekonaniem co do tego, kto powinien grać i jak skład naszej reprezentacji będzie wyglądał w tym spotkaniu. Oczywiście wiemy, że mecz jest bardzo istotny dla układu tabeli, ale uważam, że na tym meczu eliminacje nie kończą się. Jest to mecz, w którym zdobywa się 3 punkty i myślę, że zarówno my, jak i Ukraińcy te 3 punkty będziemy chcieli zdobyć. Zapowiada się bardzo ciekawy mecz. Oczywiście my ze swojej strony liczymy na wsparcie każdego kibica, każdego Polaka, każdego, który nas wspiera i każdego, któremu leży na sercu dobro naszej piłki.
Sergiusz Ryczel, Sport. Panie trenerze, proszę powiedzieć, czy dokonując wyboru tej wyjściowej jedenastki, bo zakładam, że no już większość tych piłkarzy ma pan w głowie, to był wybór ciężki, czy był ból głowy, bo tylu piłkarzy jest w dobrej formie, czy ból głowy, bo trudno dobrać takich, żeby rzeczywiście ta jedenastka była kompletna?
Mamy dobrych piłkarzy, natomiast nigdy nie jest tak, że skład jest ustalony, czy skład zamyka się na kilka dni przed konkretnym spotkaniem. Myślę, że byłoby to bardzo złe, gdybyśmy już na kilka dni przed meczem wiedzieli, kto zagra. Zawsze są to dylematy, nie ma co ukrywać, są to dyskusje, są to analizy i do końca zastanawiamy się i te decyzje podejmuje się często być może dzisiaj, a być może jeszcze w dniu meczu.
Dobry wieczór panom. Mateusz Borek, Polsat Sport. Mam pytanie do pana trenera Fornalika, bo tak, żeby troszeczkę rozluźnić tutaj atmosferę. Chciałem zapytać, czy zostały wyciągnięte jakieś konsekwencje względem tego ochroniarza, który wczoraj za wcześnie wpuścił dziennikarzy, i do pana kapitana Błaszczykowskiego, bo jutro wejdzie do klubu wybitnego reprezentanta i pasowałoby, żeby jednak ten wynik był wybitny przy okazji takiego meczu.
To ja też odpowiem tak, żeby rozluźnić atmosferę, że była to jedna wielka mistyfikacja.
Ja osobiście dobry wieczór. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście fajnie jest, jeśli było mi dane rozegrać 60, będzie mi dane być może jutro rozegrać 60. spotkanie w reprezentacji, ale dla mnie wszelkiego rodzaju rekordy nie mają znaczenia. Dla mnie liczy się tylko i wyłącznie wynik drużyny i to, Jaki będzie wynik jutro, jest dla mnie najważniejsze. Powiem szczerze, że nie przywiązuję do tej uwagi, ile spotkań rozegrałem z orłem na piersi, chociaż wydaje mi się, po zakończeniu swojej przygody z piłką będę miał okazję trochę powspominać.
Czy pan gdyby dostosowuje tych piłkarzy do Krychowiaka, czy to jakoś inaczej wygląda? I pytanie numer dwa to kontynuacja wątku Radka Majewskiego, bo Radek nam mówił, że pan też go pytał, na jakich on pozycjach gra w Nottingham i on właściwie gdzieś tam zakomunikował, że przez ostatni rok czy dłuższy okres czasu to wystąpił na każdej pozycji właściwie w drugiej linii. Czy pan też przewiduje jakąkolwiek dla niego inną pozycję niż środkowego pomocnika?
No co do pierwszego pytania, no, zdajemy sobie sprawę, że Grzesiek Krychowiak no, ma swoją pozycję w tej drużynie i na pewno jest kwestia, kto będzie z nim grał. Ja też w tej chwili nie odpowiem, czy to będzie Łukasik, czy to będzie Borysiuk, czy może ani jeden, ani drugi, więc poczekajmy z tym, z odpowiedzią na to pytanie. Jeżeli chodzi o Radka Majewskiego, to no nie wiem, czy pytałem, bo obejrzeliśmy bardzo dużo spotkań. Byłem na jednym meczu, obejrzeliśmy kolejne, także mamy rozeznanie, na jakiej pozycji gra. Wiemy, że grywał również w Polsce na pozycji środkowego pomocnika w systemie 4-4-2, czy jakby mnie poprawił jeden z nestorów trenerskich 1-4-4-2. I myślę, że jest to na tyle wszechstronny zawodnik, jeżeli mówimy o środkowej linii, że poradzi sobie.
Ja już też będę tutaj uciekał od sportu, tylko skoncentruję się w tym ostatnim pytaniu na innej sprawie. Zmienił się PZPN i jest dla pana dobra informacja, bo odpadnie temat podwójnej motywacji, jak z Anglią. Ten mecz na pewno się jutro odbędzie, bo widać, że trawa jest zielona, dach zamknięty, także grać można, nie będzie niespodzianek.
No,
Wiosna idzie.
nie przesadzajmy.
Sergiusz, nie prowokuj.
Nie przesadzajmy, natomiast tu pan redaktor no, jak gdyby zadał pytanie i odpowiedział na to pytanie, także zgodzimy się, tak, że no, mecz się odbędzie bez dach zamknięty. Myślę, że po to budowano tak piękne stadiony z zamykanymi dachami, aby wykorzystać je przy takiej aurze. Nic tylko no, pogratulować.
Widział pan murawę?
Nie, nie miałem okazji, gdyż przyjechaliśmy, trwał trening drużyny Ukrainy.